Niech zgadnę, większość z Was posiada materiałową podkładkę pod mysz i jest ona firmy SteelSeries. Zapewne zgadłam, dajcie znać w komentarzu, czy mi się udało zgadnąć właśnie, jak jest w Twoim przypadku. Naj-, e, czy zdajecie sobie sprawę z tego, że wymiana na inną podkładkę pod mysz może zwiększyć Waszą precyzję strzałów, poprawić Waszą celność, a nawet przy okazji tego możecie zwiększyć swoją rangę. E, niektórzy z Was po prostu posiadają tą materiałową podkładkę pod mysz, bo wszyscy inni ją posiadają, jest najpopularniejsza i gra tą samą podkładką e, popularny gracz, czy jacyś tam popularni gracze z znanych teamów C S G O. I tak właśnie nie jest. Każdy z nas ma inne D P I, inną czułość w grze i bardzo ważne jest, żeby dobrać odpowiednią podkładkę pod mysz pod siebie, pod swoje preferencje. Najważniejszą kwestią w wyborze podkładki pod mysz jest oczywiście jej rodzaj i wielkość, dlatego już wiemy, że należy patrzeć na rodzaj i na wielkość. Mamy cztery rodzaje, więc powiem o tym każdym rodzaju w tym filmie. Wielkość podkładki jest ważna ze względu na ustawienie D P I i ustawienia osobne czułości myszki w grze. Ja właśnie mam ustawione osiemset D P I w moim SteelSeries Rival trzysta i dwa przecinek pięć czułości w grze, w C S G O, takie ustawienie. Duża czułość, która mi odpowiada, sprawia, że nie potrzebuję dużej podkładki pod mysz. Jeśli grasz na niższym D P I, na niższej czułości, prawdopodobnie potrzebujesz większej podkładki pod mysz. Mając wystarczająco dużą podkładkę pod Twoje ustawienia D P I i ustawienia w grze, unikniesz przenoszenia myszki. Właśnie tak jest, gdyż jeśli masz małą podkładkę pod mysz i masz niskie D P I i niską czułość w grze, będziesz mieć problem, bo będziesz musiał podnosić myszkę. Jest to strasznie kłopotliwe i to jest chyba najgorsza opcja, jaka może się zdarzyć. Natomiast dla osób z wysokim D P I i wyższą czułością w grze, tak jak ja, polecane są plastikowe podkładki pod mysz, ale o tym zaraz powiemy właśnie w tych rodzajach, czterech rodzajach podkładek pod mysz. Zacznijmy od tego, że są różne materiały oraz nie ma ogólnie najlepszego rodzaju podkładki. Każda z nich ma swoje wady i zalety, jednak najlepszym sposobem, żeby przekonać się dla Ciebie, jaka będzie najlepsza, jest po prostu ją przetestować. Jak wiadomo, każdy ma swoje preferencje, wymagania i oczekiwania od podkładki, dlatego dla każdego inna podkładka właśnie z tych czterech rodzajów, które wymienię, może okazać się inna. Zacznijmy od podkładek materiałowych. Są one polecane dla osób grających o niskim D P I, o niskim, niskim sensitivity, czyli o tej właśnie czułości ustawionej w grze. Dobrze współpracują z myszkami, jednak spowalniają mysz i stawiają opór. Są one zdecydowanie najpopularniejsze wśród graczy, bo, bo większość producentów oferuje właśnie masę materiałowych podkładek, od tych najmniejszych po te największe. Są one najtańsze właśnie ze wszystkich rodzajów podkładek, czym zyskały popularność. Drugim rodzajem podkładek pod mysz są to właśnie podkładki plastikowe, które też oferuje SteelSeries. Są to sztywne podkładki z tworzywa sztucznego. Są one popularne z tego, że są najbardziej precyzyjne z sensorem myszki. Najlepiej współpracują z myszkami laserowymi.
Mają największą precyzję i stabilność przy poruszaniu myszką. Polegają one na tym, że są wykonane z tworzywa sztucznego, które składa się z dziesiątek tysięcy mikroskopijnych punktów, które odbijają światło z czujników laserowych, dając maksymalną precyzję, które jest bardzo, bardzo właśnie ważne, jeśli chodzi o C S G O. E, To właśnie, te właśnie podkładki są dla osób grających na wyższym D P I, D P I wyższej czułości. Z tego powodu, że te podkładki są mniejsze, gdzie ruchy myszką muszą być właśnie też mniejsze. E, tak więc te podkładki są naprawdę super precyzyjne i są też bardzo drogie. E, natomiast dają maksymalną precyzję i współpracę z sensorem myszki. Trzecim rodzajem podkładek są te metalowe podkładki pod mysz. Mają one dużą precyzję i są popularne z tego, że nie mają możliwości przesuwania się po biurku podczas grania. Natomiast znane są z tego, że mają dobrą precyzję oraz bardzo trwałe i są też bardzo drogie. Ciężko je również kupić, gdyż producenci odchodzą właśnie od, e, tych podkładek metalowych. E, bardzo ciężko je dostać, szczególnie w Polsce i też jest bardzo wielki minus tych myszek, że właśnie bardzo szybko zużywają ślizgacze myszki, więc jeśli macie drogą myszkę, to w, w ogóle nie polecam nawet myśleć o zakupieniu metalowej podkładki pod mysz. Czwartym i ostatnim rodzajem podkładek pod mysz, jaką możecie spotkać, są to podkładki szklane. Są one naprawdę ciężko dostępne, jeszcze ciężej dostępne niż te metalowe. Nie są one jednak zbyt komfortowe przy grach, gdyż szklana podkładka jest zimna i mogą być też śliskie. E, nie działają one dobrze ze wszystkimi sensorami, więc to jest ryzykowne, że kupując myszkę z jakimś konkretnym sensorem, może ona nie współpracować z pod-, szklaną podkładką pod mysz. E, następnym dużym minusem właśnie podkładki szklanej jest to, że są one głośne przy poruszaniu po prostu myszki. Ruchy myszką przy uderzeniu o tą podkładkę szklaną robią taki dźwięk, że może być to bardzo niekomfortowe podczas gry. Jeśli chodzi o moją subiektywną opinię, które podkładki pod mysz są najlepsze, uważam, że są to podkładki plastikowe, czyli te drugie, które wymieniłam. Gdyż nie jest to moja tak naprawdę subiektywna opinia, gdyż miałam kontakt z, z podkładkami właśnie materiałowymi od SteelSeries i grałam, bo większość osób inna też ich używała, były one naj-, i są one najpopularniejsze. Jednak pewnego dnia y, kupiłam y, właśnie plastikową y, podkładkę pod mysz w firmie SteelSeries, y, dokładnie model dziewięć H D. SteelSeries dziewięć H D y, jest to najdroższa podkładka plastikowa, którą oferuje SteelSeries i słuchajcie, pierwszy dzień jak właśnie zagrałam na tej plastikowej, to pomyślałam, co to jest? Przecież ta myszka się ślizga, no nie będę w stanie grać. Po drugiej grze zauważyłam, że kurczę, jakaś taka precyzja lepsza jednak, mimo tego da się przyzwyczaić naprawdę do tej podkładki. W trzecim dniu już bym nie zamieniła na żadną inną i tak minął rok. No i, ale też to ma wszystkie, tak jak mówiłam w minusach tego filmu, że właśnie ta podkładka plastikowe zużywają ślizgacze.
No i to jest prawda. Po roku czasu ślizgacze w moim SteelSeries Rival trzysta są trochę zużyte. Nie jest to tak, że one są wytarte, porysowane do takiego stopnia, że tą myszka już się nadaje do śmietnika. Ja jeszcze spokojnie na niej pogram dwa lata, o ile się nie zniszczy sensor czy coś takiego, bo jeśli chodzi o ślizgacze właśnie w tym, w tej myszce, przy użyciu tej podkładki plastikowej pod mysz, no są troszeczkę wytarte, ale zauważyłam, że przy materiałowej też się trochę wyciera i się rysuje. Wiadomo, wszystko się zużywa, natomiast plusem ogromnym jest tej myszki naprawdę ta precyzja i no i też to, że po prostu się nie brudzi ona. Naprawdę ona się nie brudzi i ten plastik się nie zużywa, no nie ma nawet takiej opcji. Więc to jest naprawdę trwała podkładka na wiele, wiele lat. Mysz, myślę, że myszkę jedynie trzeba będzie wymienić tak co dwa trzy lata, jeśli przy takiej podkładce. No ale to chyba też jest normalne, że co najmniej co dwa trzy lata wymieniacie jednak tą myszkę, więc tak czy siak nie robi to większej różnicy.